Paszport, który właśnie dyrektywa EPBD będzie wprowadzała. Paszport, który będzie określał, czy nasze mieszkanie, czy nasz dom jest wystarczającej klasy energetycznej, żebyśmy w ogóle mogli cokolwiek z tym domem zrobić, żebyśmy mogli ten dom wynająć, żebyśmy mogli ten dom sprzedać, czy w ogóle mogli w nim funkcjonować, bo jeżeli się okaże, że nie, jakiś urzędnik sobie wymyśli, że nie, że jednak nasz dom nie spełnia odpowiednich wymogów i nie ma odpowiedniej klasy energetycznej, no to nałoży się na nas tak duże kary, że będziemy musieli albo ten dom sprzedać po taniości, bo ktoś, kto go kupi, będzie musiał włożyć ogromne pieniądze w jego wyremontowanie, albo po prostu zostaniemy wywłaszczeni z naszej własności, z naszego domu, z naszego mieszkania. I na to absolutnie nie ma naszej zgody, dlatego wszystkie szkodliwe dyrektywy, tak jak dyrektywa EPBD, po prostu muszą trafić do kosza, a miejsce takich paszportów jest na śmietniku.